Cześć, oto Gastian, Gastian Galaksjan. Gastian nie jest ziemianinem. Gastian pochodzi z planety Gastian Galaksjan. Wiem, to trochę śmieszne. Gastian wylądował dziś ponownie na Ziemi i nie czuje się najlepiej. Jest bardzo rozkojarzony i nie może skupić się na najprostszych rzeczach. Gastian czuje, jakby ktoś z prawej strony ciągnął go za rękę w prawo, a ktoś inny z lewej strony uwiesił się na jego nodze i pociągał w lewo. Kontrolujący ciało Gastiana nanokomputer mówi mu, że poziom jego koncentracji, czyli uwagi, jest bardzo niski i powinien go podnieść. Pomóż Gastianowi się skupić czy zebrać do kupy. <laughs> Ale to śmieszne. Do tego ćwiczenia będziesz potrzebował swojej ulubionej zabawki. Takiej, którą najbardziej chciałbyś pokazać Gastianowi. Postaw ją przed sobą na wysokości oczu. Hej, a nie jest przypadkiem za wysoko? A może za nisko? O, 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 tak jest idealnie. Teraz pokaż Gastianowi, jak potrafisz się skupić na swojej zabawce przez trzydzieści sekund. Patrz na nią i tylko na nią i licz głośno lub cicho do trzydziestu.
Świetnie! Oderwij teraz od niej wzrok. Rozejrzyj się dookoła. Pomachaj Gastianowi i pokaż, jak skupiasz się na zabawce przez czterdzieści pięć sekund, licząc do czterdziestu pięciu. Rewelacyjnie! A spróbujesz skoncentrować się na zabawce przez całą minutę, czyli sześćdziesiąt sekund. Zatem do dzieła. Nie odrywaj od niej wzroku i licz do sześćdziesięciu.
Fantastycznie! Nie wiem, czy zauważyłeś, ale Gastian szybko zrozumiał, co robisz i zaczął cię naśladować. Poziom jego skupienia jest teraz znowu wysoki. Twój też. Możesz wracać do tego ćwiczenia sam, kiedy tylko masz problemy z utrzymaniem uwagi albo czujesz, że coś cię rozprasza. Nie zawsze będziesz miał w takich momentach swoją ulubioną zabawkę pod ręką. Nie martw się tym. Jestem pewna, że zawsze znajdziesz w swoim otoczeniu coś ciekawego, na czym będziesz mógł zatrzymać swój wzrok i wykonać to ćwiczenie. Powodzenia, mali wielcy!